Nie za bardzo wiem, od czego zacząć, ale zacznę od tego, że wiara w Boga i przestrzeganie Jego zasad zawsze były dla mnie ważne. Nie zawsze udawało mi się jednak być posłuszny Bogu we wszystkim. Tak było na przykład ze współżyciem przed ślubem. Usprawiedliwiałem się wtedy tym, że kocham swoją dziewczynę tak, jak kocha się żonę i że wkrótce i tak zaręczymy się i weźmiemy ślub. Niestety, po dwóch latach związku, tuż przed zaręczynami, rozstaliśmy się i do ślubu nie doszło. Moje usprawiedliwienie się zatem było absurdem i wyszedłem przed Bogiem na głupca. Konsekwencją tego było nie tylko życie w grzechu, ale stale narastający pociąg seksualny do innych kobiet. Niezaspokojona pożądliwość prowadzi często do frustracji, a nawet depresji. Ponieważ chciałem naprawić poprzedni błąd, pragnąłem poznać kobietę, która będzie podzielać moje poglądy i będzie chciała podejść do związku odpowiedzialnie. To było bardzo trudne, wręcz niewykonalne, ponieważ każda jedna kobieta, z którą rozmawiałem, nie mogła sobie wyobrazić związku bez seksu przed ślubem. Część z tych kobiet tłumaczyło to tym, że muszą sprawdzić, czy przyszły mąż jest dobry w łóżku. Jak nisko trzeba cenić drugiego człowieka, żeby sprowadzać go do roli testera. I gdzie tutaj jest mowa o prawdziwej miłości przed ślubem? Jeśli okazałoby się, że jeden z partnerów nie zdaje egzaminu na najlepszego kochanka na świecie, ja, poszukując przyszłej żony, wychodziłem z założenia, że będę ją kochał za to, jaka jest, nie za to, co ma albo czego nie ma. Bycie testerem przed ślubem było dla mnie nie do przyjęcia. Odnosiłem wrażenie, jakby niektórzy ludzie, zamiast kochającego męża i dobrego ojca dla ich dzieci, szukają bardziej gwiazdę porno do zaspokajania swoich wyuzdanych fantazji. Chciałem zrozumieć, dlaczego tak wiele osób uznaje współżycie za konieczność i doszedłem do wniosków takich, że takie osoby po pierwsze żyją w oderwaniu od Boga i nauce Pisma Świętego. Kierują się bardziej potrzebami cielesnymi niż Bożą miłością i mają własne zdanie na temat tego, jak żyć.
A zdanie to nie pokrywa się z przykazaniami, mimo że uważają siebie za chrześcijan. Jako chrześcijanin nie wierzę w to, że można kierować się w życiu dwoma standardami, to jest własnym zdaniem i posłuszeństwem Bogu. Własne zdanie tak, ale tylko jeśli jest ono zgodne z wolą Boga, czyli nauczaniem Pisma Świętego. W przeciwnym wypadku nie są to prawdziwe dzieci Boże, a fałszywi bracia, którzy flirtują z grzechem. W tym miejscu trzeba dodać, że oczywiście zdarzają się pomyłki i jeśli ktoś zgrzeszy, to prawdziwie wierzący chrześcijanin żałuje, walczy z grzechem i stara się grzech porzucić, nie usprawiedliwia się. I tak po prostu uważam, że takie osoby są niedojrzałe emocjonalnie. Uważam, jako mężczyzna, że sypianie z kobietami przed ślubem okradło mnie i zepsuło mi niespodziankę, którą mogłem otrzymać po ślubie. To jest trochę tak, jak z prezentem świątecznym. Każdy widzi, że jest w zasięgu ręki pod choinką, ale trzeba poczekać na odpowiedni moment, żeby go rozpakować. Po wielu latach modlitw poznałem w końcu odpowiednią, wierzącą kobietę, której zaproponowałem wstrzemięźliwość do ślubu i ona się na to zgodziła, bez problemu. Uważam, że jest moją najlepszą drugą połową na świecie i chociaż także mam swoje zachcianki, to jednak nie wymagam od niej, aby je wszystkie spełniała. Kocham ją za to, jaka jest, a nie za to, co ma, i ona tą miłość odwzajemnia tak, że mam wrażenie, że z miesiąca na miesiąc i z roku na rok kochamy się jeszcze mocniej.